Czołem żołnierze, hurra! Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony John Rambo i zgodnie z moimi wcześniejszymi zapowiedziami zapraszam Was na nietypowy gameplay. Przed Wami starcie Tytanów, czyli starcie dwóch zespołów złożonych ze streamerów z portalu jarock.pl. A wśród nich byli Kokosfly, Graba, Rock Alone, Vexel, High Stylet oraz Nexos i drugi team Soushibo, Brodaty, John Rambo, Bandit, Yuhi oraz Żmiju. Starcie miało miejsce w Battlefield 4. Cały mecz można było oglądać na kanale Kromka Chleba 90 na portalu jarock.pl wraz z jego profesjonalnym komentarzem. Tryb, w jaki braliśmy udział, to drużynowe unicestwienie, a cały event miał miejsce w sobotę 28 marca, start był około 20. Materiał, który tu widzicie, jest jednym z czterech, które będziecie mogli zobaczyć na moim kanale, ponieważ wszystkie rundy nagrywałem. Ogrywane mapy to Fabryka 311 oraz Oblężenie Szanghaju. Jeśli miałbym pokusić się o moje wrażenia i opinie, to muszę przyznać, że była to chyba jedna, jeśli nie jedyna, najbardziej emocjonująca rozgrywka, w jakiej miałem przyjemność uczestniczyć, odkąd gram w Battlefield. Pomimo małych nieporozumień między zespołami, grało się naprawdę miodnie. Walka była bardzo zacięta i absolutnie nikt nie chciał nawet na chwilę odpuścić, co w sumie zobaczycie i usłyszycie w tych materiałach. Z tego miejsca chciałbym też podziękować oczywiście zarówno zespołowi przeciwnemu za tak emocjonujący mecz i że nie odpuścili aż do końca, oraz mojemu zespołowi, w tym szczególnie Yuhiemu, który mocno przyczynił się do wygranej, oraz Sushibo, który pomimo tego, iż w dniu eventu robił live 24 godziny, nie tylko dał radę fizycznie, ale i okazał się być rewelacyjnym dowódcą, który w piękny sposób poprowadził zespół do zwycięstwa. Tymczasem ja Was zostawiam z materiałem, a na dniach pojawią się kolejne. Odmeldowuję się. Hurra!
Macie ich? Dobra.
Obydwóch!
Dobra, mam to, mam to. Trzymajcie się tam.
Dawaj do C.
Kurde, trzech z tyłu, panowie, trzech plecy mamy.
Dawaj do C, dawaj do C.
Lala.
O!
Moim zdaniem C będzie ten, ja B wolę, wiesz?
No to B, dobra.
To gdzie jest bliżej po prostu chyba.
Tu gdzieś jest za tymi.
Plan mieli dobry, ale im nie wyszedł. Osłaniajcie, osłaniajcie.
Prawa strona wagony, prawa strona wagony.
Na tobie są.
Dobra, na boki, na boki.
I spieprzeć stąd, spieprzeć stąd.
Kontenery i wagony z prawej strony.
Na boki.
Przy C. Kontenery i wagony przy C.
Mówcie, jakby ktoś broił, to mówcie od razu.
I granat. Pierwsze co to granat tam. To oni smoki rzucili?
Broją, broją.
Granat, granaty, granaty tam rzucajcie.
Leży jeden. Leży drugi.
Skanujcie, skanujcie, skanujcie.
Dostałem. A sam się zrzuciłem.
Dostał, dostał, kokos dostał, był przy bombie.
Odejdźcie, nie siedźcie tam w dwójkę. Plecy, plecy. Nexos wchodził.
Sorry.
Drugi, drugi od pleców, od pleców, zabił mnie. Uważajcie. Rok, rok. Rzucajcie granaty teraz w to miejsce. Rzucajcie granaty, żeby nie mogli broić w ostatnim momencie.
Rzucił początek granat.
Jest nasz.
Dobre, nice.
Jest!
Poszło, dobra, jeden punkt dla mnie.
Las.
Ah, zabity w akcji, haha.
Dobrze, dobrze. O kurczę.
Podnieście go.
Co za emocje.
John Rambo.
Dzięki. Spadam stąd.
Apteczka pod siebie, bierzesz.
Mam apteczkę, spoko. Dam radę.
I do lasu.
Uwaga, od torów, od torów.
Sorry, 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 sorry.
Trzech. Od punktu A1.
Ajajaj. Są przy bombie już mają.
Oznaczyłem ich trochę.
Nie zapominajcie o granatach, nie?
Podbiega do bomby chyba.
Dobra. To wy.
Na tobie są. Chociaż już nie.
Oj, kurde, kokos mnie zabił. Oni będą chyba od naszego respa szli, co? Uważajcie, bo my
Kurde, chciałem kokosa zadźgać nożem, nie udało się.
Spawnujcie się na naszym respie, spawnujcie się na naszym respie, a nie nad sobie, bo będziecie ich mogli odciąć.
Nie dźgajcie noże, bo to jest bez sensu.
Okej.
Masz bombę? Dobra.
Dawaj na C, dawaj na C, dawaj na C.
Zaznaczyłem C w razie czego, bo mam DWC niestety.
Daję, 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 daję.
Uwaga, w budynku jest przy C, dwóch.
W hangarze.
Idą głównym wejściem, głównym wejściem.
Obity, jeden.
Kurde, zabił mnie high side.
Co mnie zabiło?
Pod punktem mnie zabił.
Co to było?
Będzie za
Nexus dostał.
Co to było?
Na długiej na torach, biegną w dwójkę. Na długiej na torach.
Dobra, idę od tyłu.
Pamiętajcie o granatach, oni smoki rzucają.
Oj, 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 od tyłu dostałem.
Pamiętajcie o granatach.
Cholera jasna, zapomniałem, że nie można przeskakiwać. Broisz, broisz?
Broję, broję. Wchodzi, wchodzi na mnie.
Okej.
Kurde, wszedł. Dwóch ich siedzi od naszego respa. Jeden za kontenerem, drugi za pociągiem.
Dwóch. Dwóch za kontenerem jest, tym zielonym. Blisko.
Leży, leży, bito, bito, bito tam jest,
Tak, tak. Granaty
Jeszcze HS jest.
bito.
tam.
I dwóch tam jest ich.
Od
Cały czas.
Są w podziemiach, dwóch siedzi w podziemiach.
naszego respa idźcie. Nie spawnujcie się na sobie. Macie respa 80 metrów od ich pleców.
Tylko.
Dobra, zabici, zabici, kontener zabity.
Dobra, porobione to już.
Broić, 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 nie poddawać się.
O, fuck.
Kurde, bo granaty poszły, fuck. Pozdro od Lacha, dzięki, dzięki wszystkim, pozdrówcie też Lacha.
Są, zregenerowałem cię.
Dobra, dzięki. Biegnijcie. Plecy mamy. Czy co to było? To ktoś z was?
Tył, tył, plecy! Tak, jeden.
Dobra, olać go, olać go, olejcie go, olejcie go, biegnijcie dalej, biegnijcie dalej, stracicie tylko czas, niech on co tam siedzi.
Dobra. Ja tak musiałem się zregenerować.
Doj!
Granaty najpierw na nią rzućcie, nie wchodźcie, nie wchodźcie w nią.
Jest na spawnie.
Granaty, zanim...
Kokos jest blisko, zadymili.
Tył, kurna.
Fuck. Biegną czołgami. Kurwa, zabił mnie. Wbiega do hangaru tego, gdzieś idzie pod ziemią. Pod ziemią pewnie będzie szedł. Tak, idzie pod ziemię, idzie pod ziemię.
Pod ziemię, tak.
Chociaż nie całkiem, nie całkiem, nie, nie idzie pod ziemię. Nie, wychodzi hangarem do naszego respa, do naszego respa.
Się zrespić nawet nie mogę, no.
Uważajcie, środkiem biegną wszyscy. Między budynkami.
To.
B.
Kurwa, no nie zabiłem go, nie wierzę w to przecież. Brodaty przed nami. Dobra, dajesz go. Masz apteczkę. Łykaj to.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ach, Rok kampił pod czołgiem!
Broję. Broję, osłaniacie.
Broj, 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 broj.
Ja dostałem, od tyłu przy kontenerach jest kolej.
Brój, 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 ja cię osłaniam.
Jest kokos.
Uciekaj, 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 uciekaj. Za bombą, wszyscy za bombą.
Dawaj, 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 panowie.
Brodaty, za tego, prawo, prawo, prawo.
Dawać.
Który punkt, który punkt?
No, C, C.
Na C idź, na C.
Dobra, musiałem zaznaczyć.
Są przed punktem, są przed punktem.
Plantuję.
Tak. Uważaj, bo tam jest jeden za kontenerami.
Był!
Dobra, zajebiście.
Jeszcze jeden jest, jeszcze jeden jest.
Siedzi, siedzi, zabił mnie Wejsel. A Burgi tam jest, a nie, zajebiście, zajebiście.
Był. Był. Byli.
Rozstawcie się jak najdalej, pod hangarem się rozstawcie nawet. Żeby odciąć ich drogę dojścia, oni z lasu na pewno nie przyjdą.
Od naszego spawnu. HS szedł.
Od tyłu będą szli od lasu, panowie. Będą szli od lasu, od punktu A.
Granat rzucam pod punkt. Uwaga, uwaga, granat, uwaga, granat.
A, dostałem od Nexosa. Od lasu.
Ała, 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 ała. Od naszego respa idą, what the fuck?
Adam zabity.
Naszmy na tobie.
Przy lesie są, przy lesie są.
Jebnie, jebnie, jebnie!
Jebnie, musi jebnąć.
Granatami, granatami tam walcie. Granatami spam.
Granaty wszyscy.
Poszedł granat, tylko błyskowy. Yeah!
Moja bomba.
Oje!
Kurde, pochyleni, kurde, brodaty.
Ach, hua!
Dwa razy moja bomba.
Moja i
Nie, raz.
Gratuluję.
twoja, kurde,
Raz i dwa razy.
A!
wszystkim, kurde.
Ach.